Tam chłopaki zbierają na poprzeczniaku kamienie, a tutaj zbierają z zagonów. Jadę dalej. Jedź. A, tamtego dużego władował. Czerwony jedzie na pusto dziesiątką. No nie wiem, czy nie mógł tam poczekać, bo oni chyba dojadą do końca, tylko że czerwony nie ma radia w tym ciągniku jeszcze, nie założyliśmy. Zaraz zobaczymy, ile tam mają na tej przyczepie. No, chyba powinni dojechać do końca. I wyjeżdża opryskiwaczem z R S M-em. Dawaj, dawaj, śmiało.
Dawaj, śmiało, śmiało. Zestawik pierwsza klasa. Jedyny na świecie. I poleciał. Jedziemy po chłopaków, bo już zaraz kończymy pracę, a maszyny zostawiamy na polu. Także trzeba po nich pojechać. Kupujemy te kamienie, które zbierali, wiesz, z poprzeczniaków i te duże, które były wykopane. Maszyny ustawione. A Jarek już też dojechał. Także wszyscy w komplecie.
Kamienie zabiją.
Hala pusta, Kuba wyjeżdża siać nawozy z rana. Zasypaliśmy wczoraj do pełna, dzisiaj wyjeżdża. Co, jedziesz?
Jadę, jadę.
No i Kuba pojechał. Polatamy dronem z góry, zobaczymy. Ziemia zamarzła, tak jak widać. Trzeba będzie chwilę poczekać ze zbieraniem. Będę chciał tą cewkę wymienić, tylko najpierw sprawdzimy, czy ta nowa będzie w ogóle mm, działała, jak ją podłączymy tak bezpośrednio pod tutaj pod napięcie, czy na cyka. Tu muszę wydmuchać. Oj. No i nie jest powodem cewka, tylko powodem jest przełącznik. Przełącz, przełożyłem te przewody i w jedną stronę nie chodzi przełącznik. Dobra, to chociaż tyle wiemy, taki przełącznik trzeba będzie zorganizować. Albo go wyczyścić. No i działa teraz w lewo, w prawo. Przyczyną był przełącznik. Napsikałem tutaj przez tu środka do usuwania korozji konektorów. Poruszałem, poruszałem i zaczęło łączyć. Ale trzeba taki mieć na uwadze, żeby kupić. Także cewka do zwrotu. No powinno działać już teraz, jak załapało, nie?
No. Ten, y...
Tylko czy lewo, czy prawo jest dobrze, trzeba zapytać tego łebka. No i zrobione, obeszło się bez wymiany cewki. Dobra, i chłopaki działają, a ja jadę. Puści mróz, to będą zbierać, na razie tylko przerzucają.
Wjeżdżamy na pole. Dzisiaj byłem nieobecny trochę, bo coś mnie rozkłada, źle się czuję. Także ostrożnie nie wychodzę na podwórko tak jak zawsze. Przyjechaliśmy zobaczyć, jak tu chłopaki działają. Tam już zamykają. Już zbierają na zamknięciu, bo tu już wszystko jest pozbierane. Tak, żeby było widać, też pokazuję. Tam dalej podjedziemy. Zaraz będzie obiad. Tam widzimy, uczeń jest. Tam cztery C X pojechał. Tu jeszcze widzę, nie pozbierali, to chyba teraz wysypał te kamienie. W większości już jest pozbierane, ale... Nie, chyba jeszcze nie zbierali na zakończeniach. Fajnie tak jest, jak już się przyjeżdża na pole, już widać taki efekt, że już za chwilę się pole skończy. Będziemy mogli przejechać na następne. To już zawsze coś do przodu jest, tak. Przesiadamy się do Mastera. Czerwony podgarnia. Bus zamknięty, pewnie Sebastian ma klucze. Jedziemy do Sebastiana. A tak to wygląda z tej strony. Dron został w busie, także nie pokażemy. A bus zamknięty. Tam Rosja. Łepek. Tam widzimy dalej. Zbierają. Powoli to jakoś do przodu idzie. Dobra, ja wracam do domu się położyć. Tutaj, gdzie są te paliki, to Sebastian pozaznaczał, gdzie będą właśnie ścieżki, w których miejscu mają jechać. Przyczepą. Tak to wygląda. Jutro powinniśmy to skończyć, tak myślę. Jestem ponownie na polu, bo pękł przewód hydrauliczny od cztery C X-a, od ramienia i musimy to naprawić. Mam wszystko już na pace i jedziemy, tylko gdzie on stoi? Nie widzę właśnie, gdzie on stoi. Tu,
Może tam za górką.
mogliśmy skręcić, Karol, tam wcześniej, bo tu już jest wszystko zaredlone. To tam z tyłem pojedziemy, dobra. Czekaj, może tam. A tutaj Rosja jedzie. Tam jest cztery C X, kurczę. To musimy objechać kawałek. A tam dalej zbierają.